Dzisiejszy świat rozwija się w zawrotnym tempie. Nowe technologie ewoluują z dnia na dzień. Komputery pozwalają nam dokonywać coraz bardziej niesamowitych rzeczy. A informatyka staje się dziedziną, która dominuje właściwie w każdym aspekcie naszego życia. Praca, edukacja, zakupy, rozrywka i komunikowanie się są coraz bardziej wspierane przez komputery. Dlatego też znajomość informatyki daje duże możliwości rozwoju i otwiera zupełnie nowe perspektywy. Właśnie dlatego powstała seria filmów, dzięki której każdy będzie w stanie rozwinąć swoją wiedzę na temat szeroko pojętej informatyki i lepiej ją zrozumieć. Informatyka to najogólniej rzecz ujmując dyscyplina naukowa zajmująca się przetwarzaniem informacji z użyciem komputerów. Obejmuje ona zagadnienia związane z teoriami informatycznymi, czyli przedstawieniem informacji, ich uzyskiwaniem, przechowywaniem, porządkowaniem i przetwarzaniem, systemami informatycznymi, w tym programowaniem, budową i działaniem komputera, czy zastosowaniem metod informatyki w różnych dziedzinach działalności człowieka. Nauka informatyki pozwala zapanować nad technologią i daje możliwość sprawnego poruszania się w dzisiejszym skomputeryzowanym świecie. W filmach z tej serii zajmiemy się historią i rozwojem komputerów, teoretycznymi podstawami informatyki, systemami operacyjnymi, rodzajami i zastosowaniem komputerów, urządzeniami typu smart, sylwetkami ludzi związanych z branżą. Poznamy tajniki technologii komputerowych i dowiemy się, dlaczego komputery stały się tak istotne dla współczesnego społeczeństwa. Dzięki tej serii filmów lepiej zrozumiecie i mam nadzieję docenicie, jak daleko my jako ludzkość możemy zajść dzięki komputerom. Będziemy się starać rozwijać myślenie komputacyjne określające umiejętność wykorzystania metod wywodzących się z informatyki do rozwiązywania problemów z różnych dziedzin, również w życiu codziennym. Seria Informatyka ma pomóc lepiej zrozumieć technologię, a także wzbogacić wiedzę i rozwinąć zainteresowania. Dlatego już teraz serdecznie zapraszam do oglądania kolejnych odcinków serii. Jeśli natomiast chcielibyście, aby pojawiły się w tej serii jakieś interesujące Was tematy z zakresu szeroko pojętej informatyki, piszcie w komentarzu. Jak zawsze zachęcam też do subskrybowania kanału. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.